Trzymam kciuki za wtopę.
Mimo wszystko, że Łysy tak powiedział, to ja mu źle nie życzę.
Karma wraca.
Ale ty jesteś!
Skórz baba na dziada.
Jaki by nie był, ale przynajmniej szczery.
No liczę, żeby było jak najmniej. Nie będzie wielu sztuk, tylko wszystko z każdej z innej parafii.
Nie wygrał, to sieje diabelski zamęt.
O Jezu.
No i nie ma tego wow.
I nie ma tego wow. Jest takie, okej.
Jak ja bym to wylicytowała, to bym była już mocno przestraszona.
No to pokażcie wreszcie, co tam jest.
Powodzenia, żebyście wyszli na zero.
Dobrze, Dziękujemy.
Łysy.
Sebuś, spokojnie, nie nerwucja się.
Ładne, na magazyn możemy ubrać.
Pewnie.
Złom.
Kurczę, no.
Aby drugi nie był taki. Ale to są do koszenia.
150 zł.
A to nie jest na osy?
Kask ochronny.
Kurde, czy ja bym ubrała taki neonowy kask do koszenia trawy koło domu, to by mnie zaraz wyśmiali. I tak w sumie to no nie chciałabym takiej palety.